Dzień dobry Państwu, nazywam się Kwiatkowski Kamil, jestem radcą prawnym zajmującym się m.in. tematyką funduszy europejskich. Dziś w krótkiej prezentacji chciałbym przedstawić Państwu zmiany, jakie zaszły z uwagi na ostatnie wydarzenia w zasadach realizacji programów współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej oraz w zasadach aplikowania o te środki europejskie. Zmiany te wynikają z tak zwanej specustawy funduszowej, której konkretną nazwę widzicie Państwo w ramach prezentacji. Zmiany te są, tak jak powiedziałem, przede wszystkim istotne dla wnioskodawców i beneficjentów i na tych dwóch zmianach chciałbym się skupić. W pierwszej kolejności, proszę Państwa, zmiany, jakie zaszły i są to zmiany istotne, to są zmiany w zakresie terminów. W pierwszej kolejności jest to zmiana polegająca na wydłużeniu o 90 dni wszystkich projektów, które są obecnie realizowane. Jednak nie dłużej niż do 31 grudnia 2023 roku. Ten termin może oczywiście zostać wydłużony na stosowny Państwa wniosek. Niestety ustawodawca pominął niektóre kwestie, które są problematyczne i są z tym związane. W szczególności będzie to miało miejsce i będzie przedmiotem Państwa zainteresowania, jeśli przedmiot Waszego Państwa projektu, znaczy wydatki w ramach Państwa projektu obejmują finansowanie wynagrodzeń. W tym zakresie ustawodawca nie wskazał, czy te wydatki mogą ulec zwiększeniu. Można domniemywać, jeżeli Państwo mają oszczędności w ramach projektu, to instytucja, która podpisała z Państwem umowę, będzie skora do takich zmian i umożliwi po prostu Wam zwiększenie wynagrodzenia, zwiększenie finansowania wynagrodzenia o ten właśnie okres. Kolejną zmianą jest zmiana o 30 dni w zakresie terminów składania wniosków o płatność. Tu już jest krótszy termin, bo jest to zmiana tylko do końca bieżącego roku. Powyższe zmiany nie wykluczają oczywiście tego, że będziecie Państwo możecie wcześniej złożyć wniosek o płatność, jak również wcześniej zakończyć realizację projektu. Kolejne zmiany dotyczą ogólnie możliwości zmiany umowy o dofinansowanie, jaką Państwo zawarli. Jeżeli realizacja tych postanowień zawartych w Państwa umowie jest niemożliwa lub znacznie utrudniona, możecie oczywiście Państwo wystąpić do instytucji o stosowną zmianę. W dużej mierze można sobie wyobrazić, że będzie to miało znaczenie i będzie dotyczyło zmian w zakresie realizacji Państwa projektu. Tytułem przykładu, jeżeli Państwo realizują zadania w ramach projektu, których obecnie nie mają szans, nie mogą się wydarzyć, powiedzmy wydarzenia kulturalne przy większej liczbie uczestników, tudzież inne, Możemy oczywiście wnieść o wyrażenie zgody na przesunięcie na przykład tych zadań albo na zaniechanie ich oczywiście realizacji. Kolejną zmianą, proszę Państwa, jest możliwość uznania przez instytucję, która z państwem zawarła umowę o dofinansowanie, tudzież wydała decyzję, iż wydatek, który został przez państwa poniesiony w ramach projektu, pomimo iż nie zrealizował swojego celu, uznany zostanie przez instytucję za kwalifikowalny, a co za tym idzie, nie będziecie Państwo musieli zwracać. Warunkiem jednak jest, iż Państwo wykażecie, że dochowaliście należytej staranności i w odpowiednim czasie podjęliście niezbędne działania służące ich odzyskaniu. Tudzież musicie wykazać, iż odzyskanie takie nie było możliwe. Przykładowo, w ramach projektu możecie Państwo mieć do czynienia z zakupem pewnych materiałów, które już nabyliście i okazuje się, że z uwagi na zaistniałą sytuację, były to na przykład materiały do badań, nie mogliście Państwo wykorzystać z uwagi na ograniczony termin przydatności tych materiałów, a osoba, która miała z nich korzystać, powiedzmy naukowiec, znalazł się na kwarantannie, a co gorzej, był chory. W tym momencie macie Państwo faktyczne podstawy do tego, aby żądać, znaczy wnioskować o zmianę w zakresie, znaczy zmianę w tym zakresie i uznanie, że wydatek jest kwalifikowalny, mimo iż nie zrealizował celów, do jakich został poniesiony w ramach projektu. Kolejną zmianą możecie Państwo na określonych warunkach wskazanych w tej specustawie uwolnić się od odpowiedzialności za nieprawidłowość indywidualną. To znaczy, jeżeli zaistnieje sytuacja, iż w Państwa projekcie wystąpiła taka nieprawidłowość, a więc naruszyliście Państwo przepisy prawa unijnego, tudzież krajowego, mające związek ze stosowaniem prawa unijnego i wykażecie, że było to związane bezpośrednio z epidemią COVID, możecie również z takim wnioskiem do instytucji wystąpić. W tej sytuacji nie będziecie musieli zwracać środków, a wydatek ten zostanie poniesiony przez budżet państwa. Kolejnym elementem, jaki ma znaczenie, są uproszczone zasady wyboru partnera w projekcie partnerskim. Jeżeli w tym projekcie, który Państwo realizujecie lub który, co ważne, chcecie realizować, zaszły takie zmiany, albo chcecie, żeby zmienić partnera, który z uwagi na okoliczności nie może, nie jest w stanie pewnych zadań realizować, macie uproszczone możliwości. Po prostu musicie wystąpić do instytucji wdrażającej, zarządzającej o zgodę na zmianę takiego partnera, tudzież dodanie nowego partnera, który ułatwi Państwu realizację zamierzenia projektowego. Kolejną zmianą, która stricte jest skierowana do instytucji, ale Państwo w powołaniu na tą normę możecie podjąć starania, jest możliwość wstrzymywania kontroli realizacji Państwa projektów lub zmiany formy jej przeprowadzenia na formę zdalną. W tym zakresie, jeżeli są, powiedzmy, okoliczności, które przemawiają za tym, żeby przełożyć tą kontrolę, po prostu nie możecie, nie jesteście w stanie być obecni lub osoby, które są odpowiedzialne za projekt, nie są w stanie być obecne w miejscu realizacji projektu, w miejscu, w którym byłaby kontrola, możecie Państwo zawnioskować o to, żeby ta kontrola była przesunięta lub zawnioskować, żeby odbyć tę kontrolę w formie zdalnej, udostępniając oczywiście instytucji oczekiwane dokumenty. Na koniec, proszę Państwa, dwie zmiany, które dotyczą już nie beneficjentów, ale dopiero wnioskodawców. Jeżeli zdarzy się tak, że chcecie Państwo złożyć wniosek, a właściwie złożyliście, uchybiliście terminowi na jego złożenie, jednak nie dłużej niż 14 dni, a to uchybienie wynikało bezpośrednio z wystąpienia COVID, możecie również Państwo złożyć wniosek o to, aby taki wniosek został uznany za złożony. Problem w tym zakresie niejednokroć stanowią systemy teleinformatyczne, które mimo wszystko mają ograniczenia z góry zaplanowane czasowe w składaniu wniosków. I może się okazać, że jeżeli nawet po terminie chcielibyście złożyć, będziecie musieli zawnioskować do instytucji o udostępnienie w ogóle możliwości złożenia po terminie i dopiero wtedy złożyć wniosek. Przyczyną takiego opóźnienia może być przykładowo nieotrzymanie stosownych dokumentów z innej instytucji państwowej, z jakiegoś urzędu, pomimo iż w normalnym terminie, z normalnym biegiem, taki dokument z pewnością Państwo byście otrzymali. Możecie również, proszę Państwa, zawnioskować, choć na ogół będą to robiły również instytucje, z góry o wydłużenie terminu na dokonanie poprawy oczywistej omyłki w Państwa wniosku, który złożyliście do instytucji. Pokrótce, proszę Państwa, to są wszystkie zmiany, najistotniejsze i w najkrócej przedstawiony sposób, jakie zachodzą i będą zachodziły w najbliższym czasie w zakresie realizacji projektów. Także dziękuję Państwu za uwagę.
I życzę udanej realizacji projektu.